Dzień dobry. Zapraszamy do zapoznania się z elektrycznymi instalacjami grzewczymi w budownictwie komercyjnym, czyli biurowce, hotele, przemysł. Podczas tego wideo usłyszą Państwo głos Katarzyny Jasińskiej, naszej głównej projektantki.
Oraz Bartka Krawczyka. Oboje jesteśmy związani zawodowo z linią ogrzewania elektrycznego w firmie Danfoss, doradzamy technicznie w kwestii produktów DEVI oraz projektujemy różnego rodzaju systemy grzewcze elektryczne. W dzisiejszym filmie chcielibyśmy pokrótce omówić zastosowanie elektrycznych systemów grzewczych w budownictwie komercyjnym. Mamy tu na myśli biurowce, hotele i obiekty przemysłowe. Pokażemy Państwu, gdzie można zaimplementować nasze rozwiązania, jakie są typowe zastosowania, gdzie występują miejsca newralgiczne, najbardziej narażone na wychłodzenie i zamarzanie. Pokażemy Państwu przykłady projektowe, zdjęcia z realizacji oraz zaprezentujemy kilka nietypowych obiektów wymagających kreatywnych rozwiązań. Część materiałów wykorzystanych w niniejszym filmie zostało przygotowane we współpracy z biurem projektowym Buro Happold.
Elektryczne instalacje grzewcze możemy podzielić na zewnętrzne, wśród których możemy wyróżnić te dotyczące ogrzewania wejść, schodów, ramp, dachów, gzymsów oraz miejsc do wytapiania śniegu. Instalacje wewnętrzne składające się z instalacji ogrzewania rurociągów, łazienek czy podłóg, np. w recepcji, oraz systemy specjalne, które rozwinę w dalszej części dzisiejszej prezentacji.
Bardziej szczegółowe omawianie zakresu oferowanych przez nas rozwiązań zaczęłabym od zewnętrznych instalacji przeciwoblodzeniowych. Żyjemy w rejonie, gdzie występują 4 pory roku i przez ćwierć roku mierzymy się z zimą, a co za tym idzie z temperaturą spadającą poniżej zera oraz zaleganiem śniegu i lodu. Powszechnie stosuje się rozwiązania mające na celu zabezpieczenie przed zaleganiem opadu atmosferycznego na podjazdach, schodach zewnętrznych, rampach dla inwalidów, chodnikach czy wejściach do budynku. Stosujemy również ogrzewanie dachów, czy też zabezpieczenie rurociągów, w których medium jest woda, a które znajdują się na otwartych kondygnacjach technicznych czy w nieogrzewanych garażach przed zamarzaniem. Myślę, że warto wspomnieć o sterowaniu typowym ogrzewaniem mającym zabezpieczać przed zaleganiem śniegu i oblodzeniem. W tym wypadku zalecamy stosowanie termostatów z wykorzystaniem czujników temperatury i wilgoci. Instalacja pracuje zgodnie z nastawami zakresów czułości obu parametrów. Ogrzewanie elektryczne uruchomi się tylko i wyłącznie wtedy, gdy oba parametry będą spełnione, to jest kiedy temperatura spadnie poniżej określonej oraz wyczuwalna przez czujnik będzie wilgoć na określonym poziomie. Takie rozwiązanie zabezpiecza administratora obiektu przed ponoszeniem nadmiernych kosztów związanych z dużym zużyciem energii elektrycznej wynikającej z niewłaściwego załączenia układu elektrycznego.
Ogrzewanie elektryczne znajduje świetne zastosowanie w przypadku ogrzewania wejść do budynków czy chodników. Administratorzy mają obowiązek usuwać zalegający opad, by zapobiegać ewentualnym wypadkom. Dobrym przykładem zastosowania rozwiązania są drzwi obrotowe, tak jak na zdjęciu, gdzie zalegający opad może zarówno zagrażać bezpieczeństwu użytkowników, jak również zakłócać właściwą pracę przegrody. Zalecamy zastosowanie układów przeciwoblodzeniowych, gdzie moc przypadająca na metr kwadratowy ogrzewanej powierzchni będzie wynosić 300 W na metr kwadratowy powierzchni. Mamy w ofercie dwa rozwiązania: maty bądź kable. Maty DEVI Snow 300T o mocy 300 W na metr kwadratowy. Występują one w szerokości 50-75 cm bądź metr i mają typowe długości z typoszeregu danej maty. Mamy też w ofercie kable DEVI Snow 30T o mocy 30 W z metra długości kabla. Kable układamy zgodnie z własnym uznaniem, z reguły w rozstawie co 10 cm, by zapewnić ten moduł 300 W na metr kwadratowy. Kable znajdują dobre zastosowanie w przypadku instalacji na obszarze o nietypowym kształcie, np. właśnie drzwi obrotowe, jak na załączonym obrazku.
Instalacja przeciwoblodzeniowa na schodach przedstawiona na rysunku pokazuje sposób rozłożenia kabli grzejnych tak, by zabezpieczyć stopnie przed gromadzeniem się śniegu oraz oblodzeniem. W tym przypadku kabel grzejny rozkładany jest tylko na stopniach. Pierwsza nitka znajduje się możliwie blisko krawędzi stopnia, dalsze układane są, tak jak we wcześniejszej aplikacji, co 10 cm, aby uzyskać moc 300 W na metr kwadratowy. Tak ułożony kabel o mocy 30 W na metr bieżący pozwala zabezpieczyć tą powierzchnię schodów przed oblodzeniem. Tu widzimy przykład projektowy takich schodów. W górnej części znajduje się przekrój poprzeczny, a poniżej widok z góry. Kabel grzejny rozłożony jest zarówno na stopniach, jak i na spocznikach. Dzięki ogrzewanym spocznikom unikamy możliwości poślizgnięcia się w momencie wchodzenia na schody, jak również w czasie, jak z nich schodzimy.
Najpowszechniej stosowanym elektrycznym systemem grzewczym jest ogrzewanie podjazdów. Wjazdy do garaży podziemnych w biurowcach, hotelach, centrach handlowych, podjazdy dla samochodów dostawczych w marketach czy magazynach, jak również różnego rodzaju mosty, wiadukty i tunele ze spadkiem nachylenia powierzchni drogi. Podgrzewanie ma zabezpieczyć przed powstawaniem oblodzeń i zaleganiem śniegu, które w następstwie mogłyby prowadzić do stoczenia się pojazdu czy poślizgu. Zalecamy stosowanie instalacji grzewczych o mocy 300 W na metr kwadratowy powierzchni lub większej, jeśli podjazd jest narażony na wychłodzenie zarówno od góry, jak i od dołu. Wykorzystujemy w tym celu wcześniej wspomniane już maty DEVI Snow 300T bądź kable DEVI Snow 30T. Ogrzewanie podjazdów odbywa się poprzez ogrzewanie całej powierzchni jezdnej bądź wyłącznie pasów pod koła o szerokości 50 cm na prostych odcinkach, jak na poprzednim rysunku, bądź 70 lub więcej centymetrów w zakrętach, tak jak widzimy tutaj.
Dodatkowo zaleca się też ogrzewanie odwodnień liniowych przy rampach, zabezpieczając tym samym przed zamarzaniem spływającej z nich wody. W tym celu stosuje się z reguły dwie nitki kabla 20 lub 30-watowego wewnątrz AKO. Istotną kwestią w przypadku ogrzewania podjazdów jest lokalizacja ewentualnych dylatacji w konstrukcji podjazdu. Nie należy przeprowadzać kabli grzejnych przez dylatację ze względu na możliwość mechanicznego uszkodzenia kabli czy mat, kiedy budynek będzie pracował. Na etapie doboru rozwiązania należy uwzględnić podział dylatacyjny podjazdu. Na załączonym obrazku widać przykład projektowy, gdzie prosty odcinek podjazdu jest mocno posiekany dylatacjami. Każdy prostokąt ma niezależny kabel grzewczy. Na kolejnym zdjęciu mamy przykład realizacji instalacji ogrzewania podjazdu na parkingu wielopoziomowym. Zastosowano tutaj akurat maty szerokości 1 metra, ogrzewana jest cała powierzchnia podjazdu. Na kolejnym zdjęciu widzimy wiadukt, gdzie podgrzewana jest cała szerokość pasa jezdnego oraz chodnik na poboczu.
Kolejnym ważnym typem instalacji zewnętrznych jest system przeciwoblodzeniowy montowany na dachu. Na przedstawionym zdjęciu widzimy budynek Filharmonii w Szczecinie, w którym został zainstalowany system przeciwoblodzeniowy oparty o kable DEVI. Ze względu na dużą ilość spadzistych powierzchni ogrzewane były tylko koryta, do których śnieg zsuwa się z pochyłych części. Na widocznym zdjęciu czerwone pola odpowiadają ogrzewanym korytom. W efekcie instalacja wygląda w ten sposób. Jest to fragment jednego z ogrzewanych koryt. Obecnie system sprawnie działa już od kilku lat. Tu warto nadmienić dodatkowo, że pokryciem jest tutaj membrana i na niej zainstalowano kabel 30-watowy, czyli 30 W na metr bieżący. W zależności od rodzaju pokrycia stosujemy kable o mocy 30 W lub 20 W na metr bieżący. W przypadku dachów płaskich lub tych o bardzo małych spadkach warto rozważyć ogrzewanie całych powierzchni. Na widocznym rysunku przedstawiona jest właśnie taka instalacja. Tu dodatkowo możemy zauważyć czujniki temperatury i wilgoci, które zapewniają pracę w tylko konkretnych, optymalnych warunkach, czyli wtedy, kiedy mamy opad śniegu i odpowiednio niską temperaturę. Jako przykład instalacji, gdzie ogrzewany jest cały dach, może posłużyć widoczny teraz fragment dachu budynku biurowca Rossmann w Łodzi. Oczywiście dach jest tu ogrzewany w całości, a nie tylko ten widoczny fragment. W przypadku, gdy budynek ma tradycyjny dach dwuspadowy czy kopertowy, mamy wtedy do czynienia z rynnami krawędziowymi i rurami spustowymi. Te linie spływu wody można też skutecznie zabezpieczyć przed zamrożeniem, tak by zapewnić im drożność. Tego typu instalacje są warte rozważenia również w rewitalizowanych starych obiektach.
Na takich rewitalizowanych budynkach, ale również bardzo często na nowych, musimy zabezpieczyć gzymsy przed gromadzeniem się śniegu, lodu lub powstawaniem sopli. Na widocznej wizualizacji przedstawiony jest nowy budynek z gzymsami wymagającymi ogrzewania. Jako przykład projektowy może posłużyć jeden z widocznych teraz gzymsów na biurowcu w Warszawie. Widzimy tutaj rozłożony kabel o mocy 30 W w odstępie co 10 cm. Ostatnim typem instalacji przeciwoblodzeniowych zewnętrznych są pola do wytapiania śniegu. W wielu projektach, w których nie zdecydowano się na ogrzewanie całych powierzchni dachu, projektuje się ogrzewanie konkretnych powierzchni, na które będzie zrzucany śnieg podczas jego mechanicznego usuwania z dachu. Celem takiej instalacji jest wytopienie śniegu, aby nie było potrzeby wywozić go ciężarówkami po odśnieżaniu mechanicznym.
Kolejnym szerokim obszarem, gdzie stosuje się ogrzewanie elektryczne, są rurociągi w pomieszczeniach nieogrzewanych, np. w garażach podziemnych, bądź rurociągi zlokalizowane na zewnątrz budynku, np. na kondygnacji technicznej. Najczęściej zabezpiecza się rurociągi instalacji hydrantowej, rurociągi kanalizacji tłocznych czy rurociągi wody lodowej. Kable grzejne stosuje się również na rurociągach wody zimnej, centralnego ogrzewania, ciepła technologicznego czy na kanalizacji tłuszczowej lub rurociągi w przemyśle spożywczym. W tym szczególnym przypadku głównym zadaniem podgrzewania rurociągów oprócz zabezpieczenia rurociągu przed zamarzaniem to jest to, że chronimy również medium w rurociągu przed krystalizacją. W celu ochrony rurociągów przed zamarzaniem stosujemy kable zmiennooporowe, np. DEVI PipeGuard czy DEVI IceGuard. Rodzaj i moc zastosowanego kabla zależy od średnicy rurociągu i grubości jego izolacji. Kable zmiennooporowe mają tę zaletę, że dostosowują swoją moc na każdym centymetrze długości kabla do temperatury otoczenia, a co za tym idzie, im wyższa temperatura otoczenia, tym mniejsza moc kabla. W przypadku większych średnic powyżej FI 125 mm stosuje się kilka nitek kabla ułożonych wzdłuż rurociągu. Do sterowania stosuje się termostaty z czujnikiem przelgowym. Termostaty mogą być montowane zarówno natynkowo, jak i w rozdzielni na szynie. Oferujemy termostaty z możliwością komunikacji z układem BMS oraz termostaty wielokanałowe. Czujnik temperatury umieszcza się na rurze pod izolacją. Mierzy on wtedy rzeczywistą temperaturę medium. Termostaty fabrycznie zaprogramowane są tak, by uruchamiały kable grzejne w momencie, gdy temperatura na rurze spadnie poniżej plus 5 stopni Celsjusza. Czujnik temperatury generalnie powinien być zlokalizowany w miejscu najbardziej narażonym na wychłodzenie, czyli na przykład przy bramie wjazdowej czy przy nawiewie kompensacyjnym. Kable grzejne na rurociągach montuje się wzdłuż rurociągu, tak między godziną 5 a 7 na tarczy zegara, za pomocą taśmy aluminiowej. Stosowanym, chociaż nieco rzadziej, sposobem zabezpieczania rurociągów przed zamarzaniem są również kable stałooporowe.
Rurociągi, o których mówiła koleżanka, stanowią instalacje zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne. I tu właśnie na tych wewnętrznych chcielibyśmy teraz się skupić. Na widocznym teraz obrazku jest wizualizacja łazienki. W takich pomieszczeniach warto ogrzewać dwie powierzchnie. Jedną jest podłoga, przy czym nie musi to być zasadnicze ogrzewanie jedyne w takiej łazience. Zazwyczaj rozkłada się w łazienkach maty, które mają stworzyć tak zwany efekt ciepłej podłogi. Drugą ogrzewaną powierzchnią jest lustro. Jest to szczególnie istotne w łazienkach, w których regularnie będą brane ciepłe kąpiele. W takim wypadku mata pod lustrem działa jako system zapobiegający wykraplaniu się wody. Jako przykład ogrzewanej podłogi może posłużyć projekt jednego z hoteli w Lublinie. Na relatywnie niedużej powierzchni podłogi została rozłożona mata grzejna o powierzchni zaledwie 1 metra kwadratowego i mocy 150 W. Pod widocznym projektem lustra została zastosowana najcieńsza mata grzejna dwustronnie zasilana, która stanowi system antypara. Zapobiega kondensacji pary wodnej na tafli lustra. Tutaj widzimy, że mata została tak zaprojektowana, tak wypleciona, żeby omijała też zabudowę stałą na tym lustrze, czyli oświetlenia i lusterka dodatkowe do na przykład makijażu.
Wewnątrz budynków komercyjnych ogrzewanie elektryczne może znaleźć zastosowanie w przypadku ogrzewania przedsionków, holi czy recepcji. W tych pomieszczeniach często otwierają się drzwi, przez co nieustannie mamy do czynienia z przeciągami i wychładzaniem. Podgrzewanie podłogi w przedsionkach osusza również nanoszony do wewnątrz na butach opad atmosferyczny, a osoby pracujące w recepcji mają zapewniony komfort ciepłej podłogi, co poprawia komfort ich pracy. W tego typu instalacjach stosujemy raczej matę o mocy 150 W z metra kwadratowego. Ogrzewanie elektryczne znajdzie też zastosowanie jako system ogrzewania klatek schodowych czy korytarzy. Efektywnym systemem może okazać się też zastosowanie ogrzewania elektrycznego w budynkach stosowanych sporadycznie, np. gdzie okazjonalnie odbywają się różnego rodzaju pokazy czy wystawy, a na ogół budynki stoją puste. Ogrzewanie elektryczne zapewni w szybki sposób komfort użytkownikom bez konieczności stosowania rozbudowanych instalacji wodnych.
Ostatnią poruszoną dziś grupą systemów grzewczych są tak zwane systemy specjalne. Jako pierwszy posłuży nam lądowisko dla helikopterów. Z jednej strony jest to typowa instalacja przeciwoblodzeniowa, jednak ze względu na to, że znajduje się bardzo często na wyniesieniu powyżej dachu, np. szpitala, należy rozważyć instalację większej mocy jednostkowej, czyli powyżej 300 W na metr kwadratowy, oraz koniecznie należy dobrze zaizolować taką konstrukcję od spodu, aby zminimalizować wychładzanie przez wiatr. Oczywiście tego typu instalacje mają zapewnić możliwość lądowania i startu helikopterów w każdych warunkach, w których mogą te odbywać loty.
Kable grzejne znajdują zastosowanie w mroźniach. Kable układa się w warstwie konstrukcji podłogi w celu zabezpieczenia gruntu przed przemarzaniem i ewentualnym wstaniem posadzki. W mroźniach stosuje się moc około 21 W z metra kwadratowego powierzchni. W tego typu instalacjach stosuje się przeważnie dwa obwody grzewcze, jeden podstawowy i drugi rezerwowy, odsunięty w stosunku do podstawowego o kilka centymetrów, tak jak pokazane na zdjęciu. Obwody podstawowy i rezerwowy sterowane są niezależnymi termostatami. Termostat rezerwowy jest zaprogramowany na nieco niższą temperaturę niż podstawowy, żeby zapobiegać równoległej pracy układów grzewczych. W mroźniach często ogrzewa się również ościeżnice drzwi i bram oraz progi.
Na koniec chciałbym pokazać instalację, której celem nie jest zapewnienie komfortu temperaturowego czy bezpieczeństwa użytkowania danej powierzchni. Widoczna na zdjęciu instalacja ma na celu przyspieszenie procesu wiązania betonów. Tego typu instalacje wykonuje się w czasie budowania obiektów, podczas gdy zewnętrzne temperatury nie sprzyjają budowie. Tak zainstalowany kabel grzejny włącza się na około tydzień. W tym czasie beton wiąże i możemy postępować dalej z budową. Oczywiście ten kabel zostaje tam na stałe, na zawsze. To już tyle, co dzisiaj przygotowaliśmy.
Dziękujemy, że dotrwali Państwo z nami do końca. Gdyby nasunęły się Państwu jakieś pytania, bądź chcielibyście Państwo uzyskać więcej informacji w którymś zakresie, zachęcamy do kontaktu.